Hej, cześć, witam was wszystkich serdecznie w nowej serii Zagrajmy w Car Mechanic Simulator. Jest to według innych graczy najlepszy symulator 2014 roku, który pojawił się zaraz na początku. Nie wiem dokładnie kiedy, nie powiem wam tego, ale w przyszłych odcinkach na pewno się tego dowiecie ode mnie lub wpiszcie w Google, będziecie wiedzieć. No i tak, w tym symulatorze mam zamiar pobawić się w mechanika. Zresztą w realu też jestem mechanikiem, aktualnie zdobywam zawód mechanika, odbywam praktyki zawodowe. No i się bawię przy tych autkach, jestem pasjonatem motoryzacyjnym. Jak widzicie, na wszystko na kanale u mnie to są same praktycznie wyścigówki, wszystko związane z motoryzacją. Dobra, ale tak więc mówiąc, może przejdźmy do rozrywki. No to rozpocznij. Opcje są normalne, niezbyt skomplikowane, nie ma tam jakichś, wiecie, wielkich rzeczy. ZGRMATISTO, utwarzamy sobie nowy profil, jedziemy z koksem i graj. Kariera, 4x, and nie wiem co to jest, Turbo Ad i tryb wolny zablokowany. Gra ma ogólnie chyba 76 zleceń do zrealizowania mamy. No i po części przechodzimy od jednego do trzeciego warsztatu, do coraz lepszego. Tutaj mamy, tak, pójść do radia, mówicie. Dobra, gdzie my tu mamy radyjko? Radyjko, proszę, radyjko. Nasz warsztat, pięknie, aż dupa mięknie. Piękny warsztacik. Dobra, tutaj ładnie. Trochę rozejrzymy się po warsztacie. Beczki z olejami. Tutaj mamy Syntoil. Widać, że to jest Castrol. Plakaty, beczka z olejem. Tutaj plakaty, narzędzia i madło, drzwi zdemontowane, oleje znowu. Tutaj kartony, opony, szafka z tymi podnośnik, który zaraz się zapukujemy, chłodnica, sprężyny, amortyzatory, blok silnika, wiaderko, alufelgi, kołpaki, oleje, chłodnice, piasty, komputer do zamawiania części, syrenka, znowu plakat Syntoil, no i tutaj jakiś, wiecie, do naprawy czy coś, jakiś zbiór informacji, wydech, opony, butla z gazem. Jedynie wiecie co brakuje? Gołej laski. Naprawdę, plakatu z gołą laską. Bo warsztat bez gołej laski to nie jest warsztat. Opuść i podnieść podnośnik. Widzicie, jaki elegancki mamy. Ja niestety u mnie na praktykę nie dysponujemy takim wynalazkiem. Muszę się męczyć w kanale niestety. Ja będę chciał ogólnie wam opowiedzieć o mojej przygodzie z motoryzacją i ogólnie o moich przygodach z naprawianiem i ogólnie. Napij się picia, pozwólcie.
I mamy pierwsze zlecenie. $500 wynagrodzenia. Wymień przednie klocki i sprawdź przednie tarcze. Dobra. Dobra, sklep, dobra, ja tu już wiem. Już mogę się poruszać? A, dobra, bo źle klikałem. Koło. Demontujemy. Demontujemy szpilki. Tutaj kluczem, nie wiem czemu, pneumatem powinniśmy to demontować. Jak to się powiększył? Dobra. Najpierw zacisk demontujemy. Tak, zacisk. Teraz klocki. Zdejmuj. No. Tryb on. Dobra, sprawdzimy stan. No, tarcze są jeszcze dobre. Klocek już nie, dobra. Jak my tu przeszliśmy ten tryb? Dobra, demontażu. Kurde, źle. O, teraz będzie git. Czemu ja nie mogę? O, teraz mi złapało niestety. Patrzcie, podnośnik, znaczy ten lewarek. Nie chcę zlecenia, dobra. Jak tu wyjść? Dobra. Powiększ. O, dobra, tutaj. Przechodzimy do drugiego koła. Demontujemy śruby, szpilki. Niestety nie wiem czemu tutaj tak dźwięki są, jakby grzechotką było to demontowane, a nie pneumatem. Demontujemy zacisk, odkręcamy z dwóch śrub. Są one zazwyczaj na ampula lub trzynastkę w realu. Jak to tam zależy od samochodu. Nie chcę tryb demontażu. O. Za daleko, nie w tą, nie w tą. O. Demontujemy klocki hamulcowe. Bach, pięknie, aż dupa mięknie. I jeszcze sprawdzimy stan tarcz hamulcowych, bo to istotna rzecz, też 60, czyli jeszcze powinny być chyba. Dobra, no i co? Musimy wyjść i iść do sklepu, znaczy do sklepu, do komputera i zamówić części. Patrzcie, tu poruszam się już po pulpicie naszego komputera, części używane, ale podobno ich nie powinno się lepiej kupywać. Sklep z częściami, akumulator, alternator, jest naprawdę sporo części, naprawdę masakrycznie dużo. Szukamy klocków hamulcowych, jak pamiętacie.
Do naszego pierwszego zlecenia. Klocki, klocki, gdzie jesteście? Mamy tarczę. Zacisk. I co, nie ma klocku? Przeleciałem pewnie. Skrzynie. Wydech. Tutaj filtry, przykrywka filtru oleju. Przegub lewy, czyli półoś. Gdzie są te klocki? Drążki, łączniki stabilizatora, wydechy. Co ja te klocki ominąłem już? Ty, no gdzie są te klocki? Dyferencjał, katalizator, filtr paliwa, katalizator. O, klocek hamulcowy, tutaj się ukryłeś. Tak. Tak. Musimy zakupić 4. Z obydwu stron na zewnętrzny i zewnętrzny. Przechodzimy sobie do koła. No. Pach. Dobra, musimy przejść w tryb montażu. Dobra, mamy tryb montażu. Dobra, montujemy. Kurde. A, nie tak. Powinno mi się powieszyć. O. Teraz będzie git. Tak, zamontujemy. Zacisk. Zakręcamy. I tu można koło już zakładać. Koła też są, nie są złe. Pięknie, aż dupa mięknie, tu już będzie samochód gotowy. Yeah, хорошо. Gotowe? Niech tutaj. Kurde, myli mi się z tym klikaniem. Niestety. Ja tak wiecie, zabrałem się ostro do roboty, jak widzicie. Tutaj nie pokazuję wam zbytnio technicznej strony tej gry, ale to się zmieni, ja to chcę wiedzieć, wiecie, zabrać się do roboty, co tu będzie trzeba robić i w ogóle sprawdzić. Dobra, tu, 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 rachu ciachu i pięknie, co, gotowe. I tak, patrzcie, o, jak ładny dźwięk otwierania drzwi. O, drzwi, pięknie, pięknie, super, maska, super, kurde, zarąbiście to się wygląda. A jak samochód z góry wygląda? Znaczy z dołu, co ja mówię, z góry. Nie dostaje korozji. O, ładnie wszystko, pięknie, ładnie się trzyma. Nie ma korozji. Zakonserwowane nawet. Dobra, można samochód brać na dół.
No i ładnie sobie siadł. I co? Nie to. I zlecenie. Tak, naprawiony. I dostajemy 500 dolarów. I następne zadanie. Drugie zlecenie. Pierwszy już za nami. Klient zadowolony. Czas naprawy około godziny w realu. Mniej więcej. I co my mamy? O, obsługa samochodu. Dość częsta, którą powinno się robić co 10 tysięcy w naszych samochodach. Ponad rok temu zmieniałem filtry. Mógłbyś je wszystkie wymienić. Czyli mamy filtr paliwa, filtr oleju i filtr powietrza. Będziemy musieli też olej spuścić. To może... A i tak się maska zamyka. Podnieśmy go. Pójdźmy po jakieś wiaderko czy coś. Jak to się bierze? A, trzymać? O, tak, aha, naciska się. Żeby nie pobrudzili w naszym warsztacie. Dobra, gdzieś tu. Mam nadzieję, że trafię. Dobra, nie to chciałem. Aha, to na to muszę kliknąć. Dobra, rozumiem. Zobaczymy, czy trafimy. Q, E. Nie, nie, nie. O, tutaj. Tutaj chciałbym korek odkręcić. Halo, halo, o, załapało. O! Nie udało się, niestety nie trafiliśmy. I się olej wylał. No niestety. Nie to. O. To co, mogę zabrać miskę, która i tak się nie przydała. Dobra, wracam z powrotem do samochodu. Olej spuszczony. Można otwierać maskę i dalej działać. My tam mamy filtr oleju, filtr paliwa, oleju i chyba paliwa i powietrza, tak? Dobra. Najpierw to się demontuje. Zazwyczaj to są na opaski. O, teraz demontujemy przepływomierz, przepraszam was. <laughs> Przepraszam. I tutaj mamy czapkę, osłonę filtra, powietrza, akumulator, jak widzicie, wszystko ładnie, pięknie widać. Demontujemy stary filtr. Pach, widać, że zawrócony. Filtr oleju, dobra, to demontujemy. To też. No.
O. Pięknie wyjęty. Tu akurat mamy filtr papierowy. Co my tam mamy w ogóle? To znowu nie mogę się jeszcze, wiecie, z tą grą skontaktować i w ogóle. Musimy tak zakupić teraz w naszym sklepie ukochanym. Intercars. Nie, tak. Filtr powietrza mamy. Filtr paliwa. I filtr oleju. Wszystkie koło siebie ładnie. Tak powinno być. Dobra. To składajmy to. Tryb Ach, kurde! Przejdźmy w tryb montażu. Tu montujemy. No, złap mnie. O, prawie, prawie, prawie. Jest! Filtr oleju ląduje na swoje miejsce. Przykrywka. Czapka. Zakręcamy ją. Czasami na dziesiątkę, czasami na wkręty. Zależy od samochodu. Przepływomierz. No nie! Nie mogę tego się nauczyć. Przepływomierz. Niestety u nas taką, jak to mam powiedzieć, nie działamy jakoś. Co jest? Czemu się nie chce zamontować? Co on się nie zamontował? Czy anulowało mi go? Nie mam dojścia do śrubki. Aha, rozumiem. Może tak. Aha. Ale żeby i tak w realu takie było dojście, jak tu mamy, to naprawdę to by było super. Niestety życie to nie bajka, ani gra. Brak części do montażu mówisz, a jeszcze filtr paliwa. Tylko gdzie on będzie? Gdzieś na górze, na z tyłu. Niektóre mają no gdzieś tutaj, nie? W okolicy silnika. Podwozie, sprawdź. O, tutaj. Demontujemy. Tryb montażu. I opuszczamy samochód. I zlecenie powinno być gotowe. Taka wymiana filtrów i obsługa ogólnie powinien każdy posiadacz samochodu, każdy pan umieć, bo to jest łatwa sprawa, nie ma tu skomplikowanych rzeczy, a jednak można trochę zaoszczędzić na tym.
I tak, sprawdźmy zlecenie. Zlecenie wykonane. Można naprawić. Brak oleju. Uuu, ale żeśmy zawalili. <laughs> Nie wlaliśmy oleju. Zapomniałem o oleju. O kurde. By nasz klient pojechał bez oleju. Daleko by pewnie nie zajechał. Jak tu się leje? Tak. Dobra. Bagnecik. Sprawdźmy bagnecik. Uuu, minimum jest dopiero, to jeszcze. Dobra, już będzie wystarczyć. Ile teraz? Powinno być mniej więcej tak po środku. My zazwyczaj w warsztacie, wiecie, lejemy na maksa, żeby było pod maks. Ale powinno być mniej więcej po środku. Więc my to damy też po środku. O. No i będzie git. I teraz będzie spoko. I możemy zatwierdzać zamówienie. Znowu nie to wziąłem. I przejść do następnego zlecenia. Tak, oczywiście. I ruszamy z następną naprawą. Klient przyprowadzi nam i zobaczymy, co tu się zepsuje. Może wymiana rozrządu. Dzisiaj niestety bawiłem się z rozrządem, ale dość nieciekawym. Toyota Yaris, która była na łańcuszku, nie na pasku, bo na pasku to jest pół bieda. Uuu, wykonaj jazdę próbną. Kiedy jadę po wybojach, słyszę stukanie, dobieganie z okolic przednich kół. Sprawdź to i wymień zużyte części. I dano mi się przyjechać tym samochodem. Idziemy na jazdę testową. Tym samochodem poznamy sterowność tego nasz aut, bo podobno jest fatalna, dość naprawdę fatalna. Ja, ruszamy. Piłujemy. Wow, wow, wow. A, bo tu miałem kręcić. To będę miał chyba hamowanie. Mamy ręczny. Coś słaby ten ręczny. Dobra. Idziemy dalej. Niestety. Uhuhu, że tutaj robię bałagan. Niestety tutaj nie dostaliśmy efektu no, lusterek. Jest to naprawdę beznadzieja efekt, znaczy no to lusterko tak niby jest rozmyte czy coś, jakieś takie gdzieś. O, po wybojach jedziemy. Samochód się ostro trzepie.
I wszystkie punkty mamy już zapoznane. I klient mówił, że to z okolic kół stawiam na jakiś, nie wiem, drążek stabilizatora, wahacz. No nie wiem, co tu jeszcze dokładnie. Spojrzymy, to będziemy wiedzieć. I tak, przejdźmy do kół. I tak, demontaż. Demontujemy śruby, szpilki. Koło zdemontowane. O, już mi się nie podoba drążek. Tak, znaczy łącznik stabilizatora i końcówka drążka kierowniczego od magnownicy. Dobra, przejdźmy w tryb demontażu. A montażu tu jest, jak sobie demontażu. Nie wiem właśnie, jak się te tryby przełącza. No się je da jakoś szybko. Dobra. Nie to, nie to, nie to, nie to. Tak, i jeszcze łącznik stabilizatora lewy. Musimy pamiętać o lewym. Od razu sprawdzimy drugie koło. Z drugą stronę, o. Z drugiej strony też może być coś niepokojącego. Niby drążki powinniśmy obydwa zmieniać. I samochód wtedy powinien jechać na kurde, jak tu mam powiedzieć. O, tu też drążek. Dobra, tryb demontażu. Na zbieżność, o, na ustawianie zbieżności miałem to na końcu języka, czyli tak. Dwa stabilizatory, łączniki stabilizatora. Szukamy łączników stabilizatora, łączniki stabilizatora. Łącznik stabilizatora jest lewy, mamy prawy i jeszcze lewy drążek kierowniczy. Tylko mam obawy, że już to ominąłem. Chyba tak, raczej chyba tak. A zewnętrzny drążek kierowniczy to jest to. Dobra. Mam nadzieję, że zakupy były udane. Już wszystko kupiliśmy. Tryb montażu. Dobra. Tu już dokręcone. Łącznik stabilizatora. Pach, pach. Zakręcone. Koło zakręcane. Koła też już gdzieś w niezbyt dobrym stanie, ale jeszcze. Póki są pomarańczowe, to Powoli, żeby nie upierdzielić gwintu. Równiutko. I ładnie ładujemy, zakręcamy. No, a muszę się jednak tutaj głową ruszyć <clears throat> i to zakręcić, mieć dostęp. Tutaj już koło takie niepokojące. Felgi stalówki. Srebrne, ładne. Dobra, jak stoimy z tym? Tak, naprawiony samochód. Kolejny klient zadowolony. Jest to trzecie zlecenie. Jeszcze dwa. I na dzisiaj sobie skończymy przygodę z grą Car Mechanic Simulator. Dostaniecie pierwszy odcinek na majówkę. Mój skanowanie. Wykonaj skanowanie OBD. Możesz sprawdzić komputer pokładowy. Chciałbym wiedzieć, czy nie zgłasza żadnych błędów. Aha, czyli to będzie chyba szybka robota. O, tutaj mamy już jakiegoś kombiaka. Oczywiście samochodów nie mamy oryginalnych, niestety, znaczy licencjonowanych. Dobra, i wnętrze. Tutaj, o jest. System init, dobra, skanuję. Tester. I co już? Na to by wychodziło. Czy my możemy przechodzić przez drzwi? No niestety możemy. Trudno. Jak tam zlecenie wykonane już? Tak, wykonane. Następne, proszę bardzo. Takie zlecenia to powinny być, kurde, rachu ciachu i $300 nasze. Jeszcze musimy, wiecie co? Bo można sprzedawać zużyte części, stare, które wyjmujemy na złom. Napraw rozrusznik, napraw, widzicie, naprawić musimy. Nie możemy tego... Tylko właśnie nie wiem, z góry czy z dołu będzie to dojście. Powinno być... O, trochę gdzieś to wszystko zardzewiałe. Ten samochód. Nie podoba mi się to. Naprawiamy przyjmadle. Rozrusznik, tak.
Już chyba już. Dobra. I szybko montujemy. Niestety zniszczony samochód. Tryb montażu. I zakręcamy. Od razu rozrusznik najlepiej wygląda z tego wszystkiego. I maska close. Close, zamknięta. I pokaz zlecenie. Naprawione, tylko jeszcze wiecie co? 6 dolarów zarobiliśmy tylko. Chciałbym posprzedawać stare części, kurde nie to. Pokaż magazyn, o. Sprzedaj, tak. Zawsze coś tam parę groszy się uzbiera, ale to wiecie, grosz do grosza, a będzie kokosza, nie? Na złom do pieca. Dobra. I zatwierdzamy zlecenie. I na dzisiaj fajrant. Wolne co robimy. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Więcej bardziej będę chciał podejść od strony technicznej w następnych odcinkach. Zacznijmy opowiadanie o mojej przygodzie motoryzacyjnej i w ogóle. Co my tu mamy? Wykonaj jazdę próbną wymień uszkodzonym. Ciężko wchodzą mi biegi. To chyba będzie coś nie tak z sprzęgłem. O, to w następnym odcinku jutro z rana czeka nas wyjmowanie skrzyni ze sprzęgłem. Dobra, tak więc komentujcie, subskrybujcie,